Witam serdecznie na kolejnej naszej audycji na temat Arian Słowian, czyli naszych przodków. Jedynie chciałbym dodać, e, audycja się pojawia niestety później niż sądziłem, ze względu na to, że mam teraz małą reorganizację i tak jak ogłosiłem na moim portalu i na moim blogu, e, wszystko też nagle, tak jak wam, spadło mi na barki i staram się to wszystko teraz zaorganizować, żeby dla was nadal nagrywać audycje oraz wywiady. Przede wszystkim zapraszam do najbliższego wywiadu, jaki już przeprowadziłem yy, z Wiedźmą Anią z Polski, tutaj dla nas Słowian w U K. Także warto zostać z nami. Wszystkie wszelkie informacje będą zamieszczane na Facebooku Eddie Słowianin przez, Pols- przez polską literkę E oraz na moim blogu Słowiańska Dusza Bracie Moi blogspot kropka co kropka U K. Zapraszam serdecznie. A dzisiaj wracamy do audycji pod tytułem Arianie Słowianie, Wedyjski Arianizm. Dzisiaj zajmiemy się troszkę naszą wiarą przyrodzoną. A więc my Ariowie, Słowianie, Indoscytowie, Slawini, Sarmaci, Wandalowie, Lechici, byliśmy i jesteśmy dziećmi natury naszej matki, kosmosu, boską cząstką wolności stworzoną przez boskie źródło wszelkiego życia i materii. My, Słowianie, byliśmy, jesteśmy wyznawcami kultu solarnego, kultów bogów słońca i miesiąca, księżyca oraz natury. Uprawianego, jak wspomniałem, autorzy książek i kronik e, od wielu tysięcy lat przed naszą erą, albo i od niepamiętnych czasów. Także Słońce i Księżyc to nasi astralni przewodnicy. Nawet Wedy wspominają o dwóch księżycach, o czym rozmawialiśmy w ostatniej audycji na antenie N T N S. Sam fakt istnienia na terenie Lechii takich miejsc jak Święte Góry Słowian, a mianowicie Wzgórze Lecha sto dwadzieścia metrów nad poziomem morza, czy Łysa Góra w Górach Świętokrzyskich sześćset dwanaście metrów nad poziomem morza oraz Góra Ślęża siedemset osiemnaście metrów nad poziomem morza.
Uznawane przez nas za siedziby bogów są na to niezbytnym dowodem. Jak już wspomniałem, nasze wierzenia wywodzą się i są opisane w Wedach aryjsko-słowiańskich, według których żyli wszyscy Słowianie. Jednakże na różnych terenach na podstawie ich wierzeń rodziły się tak zwane wierzenia ojczyste. I tak każde plemię słowiańskie miało różne nazwy tych samych bogów, zwanymi ojczystymi, o czym opowiem potem. O samych Wedach mogę wspomnieć chociażby. Wedy to zbiór dawnych dokumentów aryjskich i słowiańskich, które zawierają zasoby dawnych legend, bajek i baśni ludowych, przez długi czas przekazywanych ustnie. Ogólnie Wedy zawierają informacje na temat natury i odzwierciedlają historię ludzkości na przestrzeni ostatnich lat. Kilku tysięcy lat. Wedy podzielone są na trzy główne grupy: Santi Veda, Harati Veda oraz Wołchwahi Veda. Najstarszą z nich, jedyną dostępną jest w tym momencie Santi Veda, która pierwotnie zwana była jako Santi Veda Pierona, a obecnie zwana po prostu Wedami. Santi Veda zawiera wzmianki o innych Wedach zwanych starożytnymi, które istniały w przeszłości. Niestety obecnie są zagubione lub ukryte w tajnych i bliżej nieokreślonych miejscach. W każdym bądź razie, jeżeli istnieją, to nie zostały one ujawnione światu. Teraz posiłkuję się wiedzą jednego z wielkich polskich badaczy, pana Czesława Białczyńskiego, by jak najdokładniej wam opisać naszą przyrodzoną wiarę. A więc Santi Wedy odzwierciedlają najgłębszą starożytną wiedzę. Można nawet powiedzieć, że są skarbnicą wiedzy. Według przekazów indyjskie Wedy, pamiętacie chociażby Imperium Ramy, to tylko część słowiańsko-aryjskich Wed, które zostały wysłane przez Ariów do Indii około pięć tysięcy lat temu. Wykonywane są w postaci złotych tablic. Harati Wedy zazwyczaj były późniejszymi kopiami lub też odpisami z Santi Wedy, przeznaczonymi do szerszego zastosowania w środowisku kapłańskim. Najstarsze, Harati Światła, Księga Mądrości, które zostały spisane dwadzieścia osiem tysięcy siedemset trzydzieści sześć lat temu, lub bardziej precyzyjnie od dwudziestego sierpnia do dwudziestego września dwadzieścia sześć tysięcy siedemset trzydzieści jeden lat przed naszą erą. Natomiast Harati, świat, Harati zwana Awesta, o której też wspomniałem, została spisana siedem tysięcy pięćset trzynaście lat temu na dwunastu tysiącach wołowych skór i zawiera zapisy wojny narodu sławsko-aryjskiego z ludem żółtym. Hmm. Czyżby to Chińczy, z Chińczykami?
Zakończenie wojny między wojującymi stronami nastąpiło w lato Świątyni Światła na sto dwunastym kręgu życia. Oczywiście termin dotyczy e, czasu, nie miejsca. Moment ten został określony dniem stworzenia świata w Gwiezdnej Świątyni. No i trzecie wedy, wedy Wołchwari, zwane inaczej welosowymi księgami, książkami, zapisane na deszczułkach, prawdopodobnie w etapach i przez wielu autorów. Przedstawiają historię ludów Europy Południowo-Wschodniej na półtora tysiąca lat przed chrztem Rusi Kijowskiej, to znaczy w dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku naszej ery, czyli niespełna, powiedzmy, dwadzieścia dwa lata po, naszy, po przyjęciu przez po, e, Polaków chrztu. Wołchwary przeznaczone były dla wołchwów, duchowieństwa, starowierców, stąd ich nazwa. Wołchwary były metodycznie niszczone przez kler chrześcijański, który uważał, jak zwykle, takie rzeczy jako diabelskie tabliczki. Tak więc wspomniałem, że mamy dostęp tylko do Santi Wedy. Oryginalne Santi tylko obrazowo można nazwać książką. Santi to płyty z metalu szlachetnego, ze złota, nie poddającego się korozji, na których umieszczono stare charyjskie runy. Runy tego słowa, e, przepraszam, runy charyjskie to nie litery i nie, nie hieroglify. W naszym współczesnym tego słowa rozumieniu oczywiście. Runa to tajne obrazy zawierające ogromny zakres pradawnej wiedzy. Ta stara forma pisma nie zniknęła z otchłani wieków, tak jak inne stare alfabety, choćby bukwica, lecz nadal pozostaje podstawową formą pisma u starożytnych i u kapłanów staroruskiej cerkwi inglistycznej. W czasach starożytnych charyjskie runy stanowiły główną bazę dla stworzenia uproszczonych form zapisu. Na ich podstawie stworzono stary sanskryt, pismo klinowe, devanagari, germańsko-skandynawskie runiki i liczne inne. Aby charyjska forma zapisu zachowała się dla naszych potomków i by stara mądrość nie zginęła w otchłani czasu, jest wykładana w seminariach cerkwi staroruskiej i przekazywana z pokolenia na pokolenie. Santia składa się z szesnastu siok przez S polskie, a każda sioka ma dziewięć linii, zaś w każdej linii umieszczono szesnaście run.
Na każdej płycie umieszcza się cztery sioki, po dwie na każdą stronę. Dziewięć santi zostało umieszczone na trzydziestu sześciu płytach tworzących koło utrzymujące sto czterdzieści cztery sioki połączone trzema pierścieniami, które symbolizują, uwaga, trzy światy. A więc mamy świat Jawi, świat ludzi, minerały, to co jest tu wokół mnie i to, z czego jestem ja zbudowany. Świat Nawi, świat duchów i dusz zmarłych, świat astralny. Oraz trzeci świat, świat prawi, jasny świat słowiano-aryjskich bogów, świat mentalny, czyli to, jak postrzegamy tych naszych bogów. Czyli to w zależności, w jakim plemieniu przebywamy, tak? A więc według Wed mamy trzy światy. Jawi, ten tu wokół i ja, z czego jestem zbudowany, Nawi, ten astralny, duchów, przodków i mentalny, moje postrzeganie, Prawi. Santi same posiadają bogatą w treść formę dialogu i zostały zapisane około czterdzieści tysięcy lat temu. W pierwszym kręgu opowiada się o przykazaniach danych narodom wielkiej rasy, Welietom, i potomkom rodu niebieskiego przez boga Pieruna. O nadchodzących wydarzeniach w ciągu swarożnego kręgu i dziewięćdziesięciu dziewięciu kręgów życia, to jest czterdzieści tysięcy sto siedemdziesiąt sześć lat. Pierwszy przekład z charyjskiej karuny, starego charyjskiego języka, został zrobiony w roku siedem tysięcy czterysta pięćdziesiątym drugim od stworzenia świata. Bardzo dawno. W Gwiezdnej Świątyni. Roku dwanaście tysięcy dziewięćset pięćdziesiątego drugiego od Wielkiego Ochłodzenia. To znaczy w tysiąc dziewięćset czterdziestym czwartym roku <laughs> zrobiono pierwszy przekład. Hm. Zobaczcie, ile czasu. I to pod koniec drugiej wojny światowej. Dla odnowionych słowiańskich wspólnot na terytorium Białowodzia, albo jak to się mówi, w Santinach, świętej ziemi rasy, czyli terytorium od Uralu do Bajkału i od północnego Oceanu Atlant-, Mongolskiego, przepraszam, i od północnego oceanu do mongolskiego Ałtaju. Nazwa Białowodzie pochodzi od starożytnej nazwy rzeki Irii. Irtysz, Iryj, najcichszy, Ira, cisza. W starym języku istnieje runa Iryj, której graficzna reprezentacja oznacza białą, czystą wodę. Przy przekładzie była wykorzystywana rosyjska forma zapisu, zapewniająca bardziej pełne odtworzenie obrazu starych run. Nie zaś radziecka, zniekształcona w latach dwudziestych, trzydziestych dwudziestego wieku. W brzmieniu, gdyż ani w rosyjskim, a tym bardziej radzieckim języku brak jest odpowiedników językowych, brak znaczenia obrazu.
W przekładzie Santi brał udział niewielu kapłanów, dlatego wydźwięk Santi jest zróżnicowany, lecz sens pozostał niezmienny. W ostatnim przekładzie nie ma komentarzy, a jedynie wyjaśnienie poszczególnych słów. Wszelkich wyjaśnień może udzielić jedynie kapłan, strażnik albo kapłan Inglingi, to jest starsi strażnicy mądrości przy słowiańsko-aryjskich świątyniach. Wielokropki i linie kropek właśnie w tym przekładzie oznaczają, że w tych miejscach jest zawarta informacja, która, którą jeszcze za wcześnie by podawać w otwartej formie. Prastara wiedza przeznaczona jest do służenia dobru i przeznaczona jest w celach wyłącznie edukacyjnych do użytku wewnętrznego wspólnot oraz użytku świątynnego w prawdzie i nie może być wykorzystywana przez zło. Mogę tutaj przytoczyć fragment pierwszej księgi Wed, która już na samym początku daje nam do myślenia. Będzie to dwanaście wersów, które oczywiście będę zaznaczał. A więc słuchajcie. Wedy słowiańsko-aryjskie. Santa pierwsza. Wers pierwszy. Jak w ogrodzie bogów, w Asgardzie iryjskim, na zlaniu się świętych rzek Irija i Oma, koło świętej wielkiej Ingli, przy świętym kamieniu Ałatyr, że zeszła z nieba Wajtmana, boski rydwan. Mam wielokropek. Wielki blask i płomień otaczały ją, kiedy opadała na ziemię. Wielokropek. Wers drugi. Zbieraliśmy się, zjeżdżaliśmy się wokół Wajtmany niebieskiej tej. Rody charyjskie i daryjskie, rody Raszenów i Światorusów, wodzowie i wojowie wszystkich rodów rasy wielkiej. Zebrali się Weduny srebrnowłose i mędrcy wielce mądrzy i wyznawcy Boga jedynego. Wers trzeci. Zbieraliśmy się, zjeżdżaliśmy się w krąg Wajtmany, rzędami rozstawieni. Wiele dni bogów rozsławiali. Tu mam wielokropek. I otworzyła się Wajtmana i wyszedł z niej we własnej osobie jasny Bóg niebieski. Wers czwarty. I rzekł Bóg wiecznie przepiękny, zjawiłem się z uraj ziemi, ze swargi niebieskiej, gdzie płynie Irij jasny, w ogrodach Wyraja koło Asgardu niebieskiego. Ja, Perun gromowładny, Swaroga syn. Słuchajcie, ludzie i wojowie rodów ludzkich, słów moich, pouczania słów moich słuchajcie. Wielokropek. Powiedział do Peruna Racibor, woj z rodu Światorusów. Ty powiedz, opowiedz światły wodzu, czy jest śmierć dla wojów rodów naszych?
Wers piąty. Opowiadał Perun wojowi. Nie ma śmierci dla wojów rodu niebieskiego. Tu jest wielokropek. Każda jawna albo tajna wątpliwość serca, Bóg Wyszen, strażnik światów, ojciec Swaroga i dziadek mój, najlepszy ze wszystkich mądrych, pozwoli. Tu mam wielokropek. Wiem, wieczna przemądrość bogów, kto zostawszy nauczycielem, nawet jeśli wielką tajemnicę opowiedział, bogowie nie potępią, gdyż nie ma śmierci dla nich. Tu wielokropek. Wers szósty. I spytali ludzie gromowładnego wielomądrego. Ty, powiedz nam, Swarożyc, opowiedz. Dlaczego wyznawcy Boga i wędrowcy Boży drogą poznania Wed chcą osiągnąć nieśmiertelność? Ty, powiedz nam, opowiedz. Jest li śmierć w świecie jawy, czy też nieśmiertelni wszyscy? Co zaś z dwóch prawdą jest? Wers siódmy. Odpowiedział im Swarożyc. Jedno i drugie poprawne. Błędnie tylko śpiewacy uczą o śmierci ludzi. Zaś nazywam oszustwem śmierć, a nie oszustwo nieśmiertelnością nazywam. Wielokropek. Przez oszukiwanie legii zginęli. Nie oszuści bytu dostępują w prawi. I śmierć, i nie jak ryś pożera urodzonych, bo przyjętej nie ma u niej formy. Wielokropek. Śmierć obserwujcie w otoczeniu, a dla siebie wy jej nie szukajcie. Wers ósmy. Inni ludzie liczą, co udrzec Bóg martwych, odmienny od śmierci, lecz chodzenie wasze w świat prawi bez śmiertelne. Ono w duchu i w duszach u was przebywa. Ten zaś Bóg panuje w świecie przodków. Dobry on dla pełnych dobra. Dla niedobrych zaś niedobry on. Tu wielokropek. Poleceniem Udrzeca w dzieciach człowieczych objawia się gniew, zbłądzenie i śmierć. Przejawia się chciwości obraz. Wielokropek. Wers dziewiąty. Przez zadufanie sprowadzony z drogi jedności z duszą człowiek nie osiąga. We władzy śmierci zbłądziwszy ludzie posuwają się drogą i umarłszy znowu i znowu w nawi świat wpadają. Wielokropek. Na mianowicie na manowce z drogi uczucia, dlatego śmierć nazywają mora. Wielokropek. Wers dziesiąty. Pasjonując się swoimi czynami, w pogoni za ich owocami, kontynuują marsz w tym kierunku i nie przemagają śmierci.
Wielokropek. Miast dążenia ku chwalebnym celom, jak sumienie ludzi wzywa, dziecię człowieka na Midgardzie zrodzone, obraca się w kręgu przyjemności. Na tej drodze śmierć go czeka. Z próżnymi celami łącząc się, przybliża do ciemności po daremnej drodze. Wielokropek. Porażone przez związki z daremnymi celami i o nich dzień i noc zamierzając. Wasze ukryte ja zacznie czcić zewnętrzny świat jawy. W świecie jawy, objawionym przez ród, pierwsze co ludzi razi, to życzenie cudzego. Wkrótce ono pociąga za sobą gniew i pożądanie. Te trzy twory ciemnych ludzi nierozumnych do śmierci przyprowadzają, a w świecie jawi tylko wytrwali ludzie, w których rządzi sumienie. Trwałością śmierć zwyciężają zawsze. Wielokropek. Czyż nie daje to nam do myślenia już na samym początku? Co nasze dziady, przodkowie nam przekazywali? Czy tych praw uniwersalnych przestrzegamy? Zobaczcie, słowa sprzed niepamiętnych czasów, jakże są aktualne nawet w tej chwili. Jakże to ukazuje w innym świetle naszą słowiańską naturę i nasze pojmowanie świata. Wręcz duchowe. Wielokropek. Wracając do naszej Lechii, jak już wspomniałem, naszymi ojczystymi bogami byli Swaróg, Swarożyc, Świętowit, Nija, Trzygłów, et cetera. I te trzy wymienione wcześniej miejsca kultu naszych bogów: Wzgórze Lecha, Łysa Góra, Ślęża. W swojej ostatniej książce Janusz Bieszk, Starożytni Królowie Lechii, pochwalił się, jak to nazwał, skromnym odkryciem. A mianowicie, kiedy połączy się liniami prostymi te trzy miejsca, to wyjdzie nam prawie idealny trójkąt równoramienny, którego podstawą jest linia łącząca Ślężę z Gnieznem, a wierzchołkiem jest Łysa Góra. Hmm. Ocenę i badania pozostawię Wam, moi drodzy. Wielokropek. Same góry Ślęża i Łysa leżą na pięćdziesiątym pierwszym równoleżniku. Przy czym wcześniejsze badania archeologiczne wykazały, że ich wykarczowane łyse szczyty zostały obramowane dookoła wałami kamiennymi z nieregularnych bloków kwarcytu o długości od półtora kilometra do dwóch kilometrów. Według kronik Długosza czczono tutaj bogów. Są to różne wersje, a mianowicie Lela i Polela, stąd powiedzenie Lelum Polelum, Lub śwista, pochwista, pogodę, albo Łada, Boda, Leli. A w najstarszym miejscu Gniezna na górze Lecha postawiono wtedy świątynię i czczono boga Ni, Nija. Tak? To tam, gdzie Ziemowit na Postrzeżynach ofiarował bogu Nija świątyni włosy Mieszka Pierwszego. Tak więc, za potwierdzeniem ze strony Wed, nasze prastare miejsca kultu istnieją do dziś. Pod samą Łysą Górą, a raczej we wnętrzu tej góry, znajdują się ogromne tak zwane komnaty. Ostatni raz oglądane one były w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku, kiedy to poprzez długo poszukiwany właz opuszczono yy, na pontonie pracownika Warszawskiej Pracowni Konserwacji Zabytków, inżyniera Adama Pulikowskiego, który tak opisał, co widział. Komory te wysokie są na siedem metrów i zalane zieloną wodą do wysokości dwóch metrów i przykryte wyprofilowanymi łukowatymi sklepieniami, opartymi na potężnych, regularnych czworobocznych filarach. W niektórych miejscach z arkad zwisają gdzieniegdzie stalaktyty. Jeżeli przyjmiemy, że, tak jak naukowcy przyjęli oczywiście, że w miejscu, gdzie nacieka stalaktyt z pękniętej powłoki wapiennej lub skały, nacieka jeden centymetr na rok. Te stalaktyty są tak du- duże i wtedy były, kiedy je widział na pewno pan inżynier, świadczą o tym, że te świątynie mają tysiące lat. Hmm. I tak odkrył on wiele komnat ogromnych, połączonych podziemiami i korytarzami, niespękanych, jakby nie mały się czasu. <clears throat> I jedynym łącznikiem między naszym światem zewnętrznym a przeszłością był tylko właz, który był bardzo zasyp- głęboko zasypany i bardzo długo starano się go odkryć, według y, ksiąg oczywiście. Według niezależnych badaczy te podziemia były grobowcami królów lechickich i najświętszym miejscem Słowian, którzy często odwiedzali tę świątynię, nekropolię, przed wieloma wiekami. Nigdy po tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym roku nie wznowiono badań. Dlaczego? Tak jak w latach trzydziestych zginął yy, magister chyba Żółkiewicz bodajże, tu, podczas badań, które sam sfinansował. Kopiąc w kurhanach, umarł. Hmm. Komu więc zależy? Tak jak wspomniałem w pierwszej audycji, Jak puzzle się układają, gdzie pokazują sprytnie przedostatnie tysiąc lat jak zaborci, zaborcy, to znaczy na początku chrześcijaństwo, w obrządku słowiańskim przejmując powoli nasze wierzenia miejsca kultu, a potem Cesarstwo Niemieckie od dziewięćset dziewiętnastego roku razem z Kościołem rzymskokatolickim, no i później Rosja komunistyczna, niszcząc naszą prastarą wiarę i historię, zniszczyły wiedzę na ten temat i spaliły bądź ukryły księgi z informacjami na te tematy. Uznawaliśmy my, Słowianie, od zawsze naturalne wartości kosmiczne, gdzie człowiek był swobodną, wolną cząstką wielkiego kosmosu naszej matki. Byliśmy cywilizacją wolnych ludzi oraz współobywateli o dużym poczuciu wspólnoty, która nie uznawała i nie stosowała systemu niewolnictwa. Zapamiętajcie jeszcze raz, nie stosowaliśmy niewolnictwa. W ważnych dla nas miastach władcy nakazywali wznoszenie świątyń, które były ozdobione na zewnątrz i wewnątrz drewnianymi płaskorzeźbami bogów, ptaków, dzikich zwierząt oraz ludzi. Przy niektórych świątyniach trzymano zwierzęta, jak na przykład dzikiego czarnego konia, którego używano do wróżb, a same świątynie również jako skarbce służyły do przechowywania zdobyczy, kosztowności, et cetera. Również wewnątrz znajdowały się posągi drewnianych bogów, sztandary plemienne zabierane tylko na wojnę, na wyprawy wojenne, święte przedmioty przynoszące po dotknięciu szczęście, dary publiczne i prywatne złożone w wyniku ślubów albo próśb. Czyż wiara przyrodzona nam byłaby tak bogata, gdybyśmy dopiero powstali rzekomo tysiąc lat temu? Gdyby nie istniała? Hmm. Oprócz świątyń kapłanów należy koniecznie wspomnieć o wielkiej roli do nieprzecenienia, jaką odgrywały w naszym życiu duchowym społeczności słowiańskie od tysięcy lat wiedźmy, kapłanki wiedzy, bo sama nazwa wskazuje pochodzenie od Wed, czyli wiedzy. Zatem to kapłanka posiadająca wiedzę. Wiedź ma. Ona ma wiedzę. Dopiero Kościół rzymskokatolicki, hmm, nie dziwi mnie to, sprowadził tę nazwę do diabelskich określeń, usprawiedliwia-, usprawiedliwiając mordy, tępienie wiedźm, kapłanek wiedzy oraz niszczenie ksiąg z naszą wiedzą. Same wiedźmy za to były kapłankami pracującymi wśród ludu, żyjącymi czasami na odludziu, ale współpracując ze świątyniami słowiańskimi. W rzeczywistości były to kobiety, kobiety mocy, wiedźmy, wizjonerki, wizjonerki, zielarki, uzdrowicielki, kapłanki, szeptuchy i druidki, które nadal są wśród nas. Miały szeroką wiedzę na ten temat.
Na temat leczenia zarówno fizycznego, jak i duchowego, psychicznego wczesnych ludzi. Stąd obserwowanie dzisiaj szamani na całym świecie. Zajmował się ziołolecznictwem, opatrywaniem, leczeniem ran, pomocą psychologiczną, parapsychiczną, czynieniem wróżb. Łączyła je bardzo, bardzo bliska więź z, z ludem w każdym rejonie, gdzie zamieszkiwały. I niejednokrotnie odgrywały rolę ostatecznej wyroczni. Były przez to potrzebne i cenione przez lud i nawet za to obdarowywane. Niestety od tysięcy lat poczęły być niszczone przez naszych wrogów. A ostatni taki akt takiego barbarzyństwa udokumentowano na naszych ziemiach pod zaborem pruskim w tysiąc osiemset jedenastym roku. Kiedy to spalono na stosie Barbarę z Dung, oskarżoną o czary. Zatem, czy nie warto zatrzymać się i wrócić do początku? Czy dalej toczyć nienawiść, która zepnie nas w czeluść zapomnienia? Zapomnienia, skąd jesteśmy i kim jesteśmy tak naprawdę. Pomyślcie. Ja już wiem.